Hej, hej, witajcie kochane ryby. Z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc grudzień 2023. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza, tam można się zapisać, ale nie będę tłumaczyć co i jak. Odsyłam Was do filmiku umieszczonego na końcu tego filmu. Jest dodany link, jak zapisać się na sesję indywidualną. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Moi drodzy, jeszcze taka informacja, nie wiem czy zauważyliście, nagrywam też takie krótkie filmiki shorts. Są to filmiki tematyczne lub z energią dnia, na zasadzie wybierz kartę. Więc zachęcam też do oglądania, do lajkowania, do komentowania oczywiście. Ok, przechodzimy do czytania. Zatem zobaczmy, drogie ryby, co tutaj u Was w finansach w miesiącu grudniu 2023. Finanse, miesiąc grudzień. Finanse dla rybek. Moi drodzy, tutaj jest taka jakby praca zespołowa, tak? Współpraca, no albo też no, z małżonkiem będziecie, czy tam z partnerem pracować tutaj nad wspólnym budżetem, może tutaj ktoś będzie Wam jeszcze pomagał. No jest jakaś przemiana, coś musicie skończyć, nie wiem, może pracujecie nad jakimś projektem, który już się ciągnie jak smród po gaciach i Was to męczy, aczkolwiek też może to być taka sytuacja, że tutaj po prostu coś musicie zmienić w działaniach, tak? No jest bardzo dużo osób, no jest też takie przeciążenie. Nie wiem, czy tutaj za dużo pracy, albo też za dużo osób się przewija i już po prostu jesteście zmęczeni tą atmosferą.
Dociągniemy karty oczywiście, zobaczymy, co tutaj jest. No ale król i królowa monet, słuchajcie, ma pieniądze, więc tutaj też o te pieniądze nie musicie się zamartwiać, tak? Czyli wzajemnie też będziecie się z partnerem wspierać. No jeżeli takiego partnera nie macie, no to tutaj osoba, która jest Wam po prostu życzliwa, tak? Będzie Wam tutaj coś pomagać. Właśnie, dużo analizy, niektóre rzeczy musicie wziąć na chłodno, tak? Czyli tutaj olać niektóre sytuacje. Nowe oferty mogą się pojawiać też, albo Wy, jeżeli szukacie pracy, składajcie CV. Nie poddawajcie się. Tutaj karty mówią, żeby się nie poddawać, żeby zakończyć ten projekt lub coś, żeby zmienić też, tak? Jeżeli usiłujecie coś zmienić. No i znowu mamy króla monet, słuchajcie, więc pieniądze będą, nie musicie się martwić, będzie ok. No ale moi drodzy, tu też jest przeciążenie, tak? Czyli albo za dużo pracy, albo za dużo myślicie i się tutaj niepotrzebnie też wkręcacie w pewne rzeczy. Jeżeli się zamartwiacie, czy dostaniecie kredyt, czy jakąś dotację, to dostaniecie, więc nie musicie się tutaj wkręcać. Być może będziecie mieć dwa źródła dochodu, ale też pamiętajcie o tym, że nie tylko samą pracą się żyje, że też trzeba znaleźć czas na odpoczynek, moi kochani. Więc tutaj musi być zachowana ta równowaga, bo inaczej ani rusz. No chyba że no niektóre osoby intensywnie sprzątają na święta, tak? I tutaj dodatkowo po prostu jest taka praca, a oprócz tego praca w domu, praca w pracy, <laughs> no i takie właśnie przeciążenie, że zbyt dużo się zebrało, tak? I tutaj będziecie potrzebowali po prostu pomocy partnera, tak? W niektórych sytuacjach. Okej, zobaczymy teraz, co w uczuciach, co w miłości, co w relacjach, co w przyjaźniach dla rybek. Uczucia, miłość, relacje dla ryb na miesiąc grudzień 2023. Moi kochani, uważajcie też, kogo zapraszacie do domu, bo tutaj może być tak, że ktoś będzie próbował coś Wam po prostu ukraść. Uważajcie też, jak wychodzicie z domu, sprawdzajcie drzwi, sprawdzajcie okna, sprawdzajcie wszystko, czy macie dobrze pozamykane, tak? Jeżeli myślicie nad kupnem posiadłości, czy jakiejś nieruchomości, to karty ostrzegają, że tutaj jest wiele innych możliwości, że to nie jest dobry czas, bo ktoś będzie próbował ukryć jakieś wady i może próbować Was oszukać, tak?
Więc tutaj, no właśnie, jest też do wyboru będzie wiele rzeczy, ale też no, ktoś będzie próbował Was oszukać, a później może Wam braknąć pieniędzy na inwestycje, na jakieś remonty. Też tutaj, tak jak wspominałam, dotacje mogą być, ale moi drodzy, zwracajcie uwagę też na równowagę w dawaniu i braniu, tak? Tutaj chodzi o tą energię. Być może też ktoś Wam kradnie energię, nie wiem, czy macie jakiegoś takiego, nie chcę tego nazwać pasożytem, ale no czasem osoby są takie wampirki energetyczne, które no żywią się tą energią, psują atmosferę i po prostu nakręcają kłótnie i wtedy jest też nieprzyjemnie, tak? A później ta osoba zdziwiona, co tu się dzieje. No ale jeśli chodzi o uczucia dla rybek, patrzymy dalej. Uczucia, relacje, przyjaźnie, co tutaj mamy dalej? Moje drogie, wy być może myślicie o wyjeździe albo też o przyjeździe jakiejś osoby, o odwiedzinach. No, jest tu cesarz też, tak? Czyli też może być to osoba jako przyszły wasz partner, stały partner lub partnerka, bo możecie sobie tą energię zamienić. Głównie tu jest skupienie na domu, na rodzinie. No chyba że ktoś nie przyjedzie, a wam obiecał i z tego powodu możecie być oszukane, że ktoś do was przyjedzie na święta, a nie dojedzie. <clears throat> No albo los tak sprawi, że coś tutaj może się po prostu takiego wydarzyć. Nie wiem, no mogą być restrykcje znowu pandemiczne czy coś w tym rodzaju, no ale nie myślę, nie sądzę, żeby ludzie już się na to nabrali. Więc tutaj po prostu dużo takich zmian, ale no uważajcie na to, kogo wpuszczacie do domu, tak? Tutaj należy zwrócić na to uwagę. No i zobaczcie, tutaj macie znowu nowy dom albo nowa nieruchomość, no ale jest ten diabełek, czyli też tu może ktoś wam po prostu zwyczajnie zazdrościć, słuchajcie, że wam się dobrze wiedzie. I tu może chodzi właśnie o tą energię taką zazdrości, że ta osoba chciałaby wam to zabrać, że uważa, że może wy na to nie zasługujecie. Być może takie są tutaj energie. Ale wy nie powinniście się w ogóle tym przejmować. Ok, zobaczymy teraz, co nam tutaj pokażą karty Lenormand dla ryb. Karty Lenormand dla ryb na miesiąc grudzień 2023. Karty Lenormand.
No, panów lub pań może być do wyboru wiele. <laughs> Być może jesteście na rozdrożu, kogo wybrać. I tutaj są blokady. Jeśli chodzi o partnerstwo, o dom, może tu coś jest na rzeczy. No, albo po prostu trafiacie na jakieś blokady z partnerem lub partnerką. Coś tutaj jest na rzeczy, moi drodzy. No i trzeba te góry przełamać, pokonać, tak? Chmury, przepraszam. Trzeba te chmury po prostu ominąć, tak? Czyli tutaj pójść do przodu. Te chmury da się rozgonić. Pozytywne myślenie, więc tutaj też być może brak wiary w siebie właśnie powoduje właśnie takie energie. Moi drodzy, zwróćcie uwagę, jeśli chodzi o zdrowie, na swoje ciało, tutaj sprawy hormonalne, pozytywne myślenie właśnie, bo możecie się wkręcać naprawdę w niektóre takie niezbyt fajne rzeczy. Podwójne organy też, tak, czyli no nie wiem, od stóp do głów, tak, czyli tutaj oczy, uszy, zatoki, płuca, cały układ oddechowy. W ogóle jeżeli palicie fajury, to ograniczcie to. No, mogą być właśnie problemy z oddechem, tak, czyli znowu coś tutaj może być, jeśli chodzi o sprawy pandemiczne. Powiem tak, uważajcie też, żeby się nie pozaziębiać, po prostu, tak, czyli zadbajcie o siebie, o nakrycia głowy i tak dalej, tak, żebyście tutaj byli opatuleni. Na to należy zwrócić uwagę. No i ogólnie na kondycję ciała, tak, czyli też zwrócić uwagę na to, co jecie, czym się karmicie, no to tym jesteście, tak. Okej, zobaczmy, też w tle mamy jakieś sprawy urzędowe dotyczące pracy, więc może tutaj może będziecie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, nie wiem, może z wyjazdem zagranicznym, może załatwiać sprawy z działalnością gospodarczą albo z najmem lokalu, tak? No albo też właśnie kupnem czy wynajmem, dzierżawą domu, mieszkania, więc tutaj historii może być wiele. W każdym bądź razie na to należy zwrócić uwagę i to pozytywne myślenie. No jeżeli niektóre osoby mogą się, bo tutaj też na tej, oprócz tego, że to jest karta chmur, no to jest ta góra, ja się bardziej tą górą zasugerowałam w tej talii. <clears throat> No może niektóre osoby wybiorą się w góry właśnie na wypoczynek, takie święta w górach, więc też może być bajecznie. Okej. Zobaczymy teraz, co nam pokażą karty rady. Karty rady dla ryb.
Zaufaj swoim uczuciom. I druga karta. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No moi drodzy, więc tutaj właśnie to pozytywne myślenie, może właśnie czas na medytację, na skupienie się na sobie i uświadomienie sobie, że najważniejsi jesteście wy, a nie ktoś inny. Żeby ktoś nie był ważniejszy. No wiadomo, jeżeli mamy dzieci, no to dla nas są najważniejsze, ale po prostu jeśli chodzi o partnerstwo, tak? Żeby nie stawiać partnera na pierwszym miejscu, tylko najpierw my, a później partner. Na tej zasadzie. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego grudnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa, pa, do następnego razu.